Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z wrap-upem, czyli podsumowaniem czytelniczym września. Ogólnie u mnie wrzesień nie był jakoś zbyt obfity w książki, bo przeczytałam tylko 9, z czego dwie to były mangi, więc no tym bardziej troszeczkę mało. Aczkolwiek stwierdziłam, że nagram taki krótki filmik z podsumowaniem, żebyście wiedzieli, co przeczytałam i jakie mam zdanie na temat tych książek. Ogólnie no kilku z nich nie mam fizycznie. Też chyba dwie książki mam w Gdańsku, więc albo zrobię przebitkę, albo też o nich powiem tak jak o tych, których nie mam fizycznie ze sobą teraz w tym momencie. I no, bez zbędnego przedłużenia po prostu przejdźmy do tego, co przeczytałam we wrześniu. Pierwszą książką, którą skończyłam, był Rich Dad Poor Dad. Czytałam to w e-booku w języku angielskim. I ogólnie główny zamysł tej książki to jest opowiadanie o tym, jak bogaty człowiek myśli o pieniądzach i w jaki sposób, jakie ma podejście do tego i jak bardzo różni się to od podejścia człowieka, który nie ma tyle pieniędzy, który nie jest bogaty, tylko albo jest biedny, albo właśnie takiej średniej klasy. Ogólnie to jest bardzo ciekawa i interesująca książka. Właśnie to jest dla ludzi, którzy na przykład chcieliby zacząć nauczyć się inwestować czy coś takiego. Ja to przeczytałam z czystej ciekawości. Mogę szczerze stwierdzić, że coś z niej wyniosłam i czegoś się z niej nauczyłam, aczkolwiek na pewno będę ją czytać jeszcze raz, na przykład w przyszłym roku, kiedy będę jakby no, bardziej tego potrzebowała. Jeżeli chodzi o fabułę, no bo ogólnie to jest troszeczkę autobiograficzne, bo tutaj autor opowiada o tym, czego nauczył go jego bogaty ojciec, który de facto był ojcem jego przyjaciela, czego nie mógł po prostu nauczyć się od jego prawdziwego ojca, czyli który był wyuczonym człowiekiem, ale nie nauczył go tego, czego nauczył go ojciec tego syna, który miał swoją firmę i miał w ogóle całkiem inne podejście do pieniędzy. Nie wszystko tutaj było dla mnie zrozumiałe, ale nie dlatego, że język był niezrozumiały, no bo ogólnie język angielski tutaj nie jest na jakimś wysokim poziomie, więc myślę, że większość osób nie miałaby z tym problemu. Ja osobiście może z 5 słówek przez całą książkę sobie przetłumaczyłam. Aczkolwiek niektóre rzeczy w języku polskim też by nie były dla mnie w 100% zrozumiałe, dlatego też stwierdziłam, że przeczytam ją jeszcze raz, jak będę jakby bardziej zagłębiona może w ten temat już. I na przykład właśnie za rok zrobię drugie podejście do tej książki, może nawet fizycznie sobie ją kupię, żeby sobie zaznaczać rzeczy fizycznie.
No, co ja więcej mogę powiedzieć? Ogólnie to jest bardzo ciekawe, bo przedstawia właśnie to, jaki sposób myślenia mają ludzie bogaci i przez to stają się jeszcze bardziej bogaci. Więc jeżeli kogoś <laughs> interesuje bycie bogatym na przykład, to jest bardzo dobra książka moim zdaniem i jeżeli właśnie ktoś myśli o rozpoczęciu czytania takich książek właśnie stricte o tematach finansowych, to myślę, że to jest jedna z lepszych opcji takich, żeby zacząć sobie czytać, żeby to była pierwsza pozycja taka właśnie przeczytana. No i chyba nie będę się więcej już rozgadywać na temat tej książki, po prostu przejdę do kolejnych. Następne dwie książki, które przeczytałam, to są mangi, Death Note część pierwsza oraz Death Note część druga. Ogólnie tych części jest chyba 12 i mam zamiar przeczytać wszystkie. Mam nadzieję, że mi się uda w miarę małych odstępach czasowych to przeczytać. Ogólnie ja to zaczęłam czytać ze względu na to, że oglądałam kiedyś anime i mi się bardzo podobało. To opowiada o chłopaku Lighcie Yagamim, który znajduje notatnik śmierci, do którego kiedy wpisze się imię i nazwisko osoby oraz zwizualizuje się jego twarz, to ta osoba po jakimś czasie umiera na zawał serca. Chyba że wpisze się obok nazwiska tej osoby inny powód śmierci, no to wtedy umiera z tego innego powodu. No i Light zaczyna go używać i wpisuje tam imiona i nazwiska różnych przestępców, których widzi w telewizji, na przykład różnych gwałcicieli, morderców, którzy siedzą za kratkami, są na przykład skazani już na karę śmierci, to on po prostu testuje ten dziennik na początku na tych osobach, ale potem postanawia po prostu wszystkich takich złoczyńców wyeliminować, żeby świat oczyścić ze zła i żeby zostały tylko te osoby, które nie popełniały żadnych przestępstw. No i po jakimś czasie ludzie jakby zaczynają podejrzewać coś, że to jest no po prostu jakieś dziwne, że tyle złoczyńców nagle w tak krótkim czasie umiera na zawał serca. Wszyscy z tego samego powodu. No i tam rząd zaczyna się tym powoli interesować, ale nikt nie wie, że to on się tym zajmuje. I też do gry potem wkracza taki detektyw, który właśnie jest najlepszym detektywem w Japonii chyba, czy w ogóle, nie wiem, czy nie na świecie, no nie pamiętam, ale jest bardzo dobrym detektywem, który właśnie bardzo dobre, bardzo takie trudne sprawy rozwiązywał i się w to angażuje, postanawia pomóc temu rządowi dowiedzieć się, kim jest ta osoba, która w jakiś magiczny sposób się przyczynia do śmierci tylu osób, no bo nie wiadomo, bo nikt ich nie morduje, tylko one umierają na zawał serca, ale no to jest strasznie podejrzane i postanawiają właśnie dojść do tego. Ogólnie strasznie ciekawe, jeżeli kogoś interesuje, to naprawdę polecam i mangę przeczytać, i obejrzeć też anime, bo jest bardzo dobre. No i ogólnie trzecią książką, znaczy no w sumie to czwartą, ale też jej nie mam fizycznie, ponieważ była pożyczona i już ją oddałam, dlatego jej tutaj nie mam i nie mogę Wam jej pokazać. To jest thriller Byliśmy łgarzami. To opowiada o grupie czterech przyjaciół, którzy każde wakacje praktycznie spędzają na takiej prywatnej wyspie rodziny Sinclairów, czyli rodziny głównej bohaterki, która, no niestety nie pamiętam już, jak miała na imię, ale w wakacje jedne dochodzi do jakiegoś strasznego incydentu i ta dziewczyna, ta główna bohaterka, ona nic nie pamięta, ale no wie, że wydarzyło się coś strasznego i ona przez to w jakiś sposób choruje, musi brać różne leki i w ogóle i sobie nie może tego przypomnieć, ale w jedne wakacje właśnie jedzie na tą wyspę i przyjaciele, za sprawą tych właśnie przyjaciół w jakiś sposób w końcu dowiaduje się, co się stało. I no mi się to jakoś mega nie podobało. Wiem, że to chyba był jakiś hit kiedyś i bo to nie jest jakaś nowa książka, ale wiem, bo ja kiedyś dużo o niej słyszałam. I no ale mi jakoś za bardzo do gustu nie przypadła, nie wiem, ta główna bohaterka troszeczkę dziwna mi się wydawała momentami. Ogólnie tam też był wątek romantyczny, ona była zakochana w takim właśnie jednym z tej grupy przyjaciół i tam między nimi była taka troszeczkę dziwna relacja w sumie. Nie jestem w stanie określić tego, jak oni się zachowywali względem siebie. To było dziwne i toksyczne troszeczkę moim zdaniem. No i strasznie, znaczy może nie strasznie, ale dla mnie to było troszeczkę przewidywalne. No i tak jak mówiłam, ta główna bohaterka no nie była jakaś mega dobrze wykreowana. No nie wiem, jakoś mi jakoś do gustu za bardzo nie przypadła, dałam jej 3 gwiazdki i moim zdaniem nie zasługuje na więcej. No właśnie w moich oczach nie zasługuje na więcej po prostu. Dobra, teraz już mogę przejść do książek, które mam tutaj fizycznie ze sobą. Pierwszą z nich jest Mnich, który kochał koty. I to jest opowieść o mężczyźnie, który traci pracę, rozstaje się z partnerką i postanawia wyjechać do Indii, gdzie praktykuje jogę oraz właśnie jakieś przebywa w towarzystwie mędrców, którzy przekazują mu wiedzę na temat życia i na temat no, praktykowania szczęścia, czy właśnie takiej wdzięczności. Ogólnie to jest dobra książka. W sensie można z niej naprawdę bardzo dużo wynieść, bo te lekcje, które są przekazywane temu głównemu bohaterowi, są no, w większości, jak nie wszystkie, bardzo, bardzo uniwersalne. Myślę, że praktykując rzeczy, których główny bohater tutaj się uczy od mędrców, no, wielu osobom na pewno życie zmieniłoby się na lepsze. Aczkolwiek no, przekazanie tylu myśli życiowych w tak krótkiej książce nie wiem, czy było dobrym pomysłem. Ogólnie, no ja tutaj, jak widzicie, mam kilka zaznaczonych i które do mnie najbardziej tak trafiły. Aczkolwiek w sumie można by powiedzieć, że cała książka to jeden wielki cytat i można by było całą książkę zaznaczyć. I moim zdaniem tych następujących po sobie myśli życiowych, które miałyby skłaniać czytelnika do refleksji, one były tak gęsto po prostu tutaj w tej książce zawarte, że no to aż za dużo. To aż za dużo na mózg, więc moim zdaniem to musiało być troszeczkę dłuższe i nie wiem, może jakoś w jakiś inny sposób napisane. Po prostu czegoś mi tutaj zabrakło. Ja tutaj dałam 3,5 gwiazdki, no ale serio, niektóre myśli naprawdę dobre, ale no za dużo, za dużo tego moim zdaniem i to powinno być albo grubsze, albo w jakiś inny sposób napisane, żeby to się lepiej czytało. I też wątek miłosny tutaj mi, no troszeczkę, troszeczkę mi coś nie grało w tym wątku miłosnym, też jakoś mega mi się nie podobał. No ale nie było tragedii. Także no 3,5 gwiazdki to i tak dobra ocena moim zdaniem. Także no, nie wiem, co więcej mogłabym powiedzieć. Musielibyście sami przeczytać, żeby się właśnie zorientować, czy taki sposób Wam odpowiada, bo przekazywanie tej całej wiedzy w tak krótkiej książce, no moim zdaniem to nie jest najlepsze rozwiązanie. Następnie mam tutaj książkę Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. I to jest science fiction, chyba z tego co wiem, ale mamy tutaj Red oraz Blue i to są główne bohaterki kobiety. Jedna jest z jakiegoś świata takiego jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, jakby ona była robotem tak trochę. Takie miałam wrażenie. Ta Red jakby była robotem z takiego właśnie świata robotowego, a Blue z takiego bardziej elfiego świata jakby, z takiego, no, że mieszka w lesie i w ogóle ma taki kontakt z przyrodą i tak dalej. I ja nie do końca rozumiem, co tutaj się wydarzyło. Naprawdę nie rozumiem tej książki i to ja chyba jestem za głupia, żeby w ogóle cokolwiek to zrozumieć. Nie wiem, czy to dlatego, że to jest science fiction, czy coś takiego, ale one właśnie piszą do siebie listy i zaczynają się w jakiś sposób do siebie zbliżać, ale nie mogą jakby się spotkać fizycznie. No, nie wiem, trwa wojna czasu, tak jak tutaj właśnie jest w tytule. Trwa wojna czasu i one jakby są po przeciwnych stronach, co nie? I no nie mogą się spotkać, ale jakoś zaczynają właśnie ze sobą konwersować, w jakiś sposób przesyłać sobie listy.
No i jakoś się do siebie zbliżają. Właśnie można powiedzieć, że zaczyna być między nimi jakieś uczucie. I ogólnie to się bardzo szybko czyta. To jest tak napisane, że to się mega szybko czyta. Ja to no 2 razy przeczytałam dosłownie. Aczkolwiek, no tak jak mówię, ja to średnio zrozumiałam i też dałam temu 3 gwiazdki. No, nie wiem, wydaje mi się, że po prostu mój mózg nie jest w stanie do końca zrozumieć, jaki był zamysł autora i autorów tak naprawdę i o co tu dokładnie chodzi. Nie wiem, nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć na temat tej książki, bo naprawdę nie zrozumiałam jej chyba tak, jak powinnam ją zrozumieć. Mam tutaj jeszcze Elif Shafak 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie. Tutaj mamy opowieść Leili, która była prostytutką i została zamordowana. Jest martwa, jej ciało jest martwe, ale umysł jeszcze pracuje przez te 10 minut i 38 sekund po tym, jak została zabita. I przez właśnie ten czas, który mamy tutaj w tytule, ona sobie przypomina swoje życie po prostu. Z każdą kolejną minutą do jej umysłu docierają właśnie różne wspomnienia, różne zapachy, dźwięki czy smaki nawet i właśnie przypomina sobie różne wydarzenia ze swojego życia. No, to jest poruszająca książka i brutalna, ale bardzo dobra, bardzo dobra naprawdę. Mamy ją tutaj podzieloną na 3 części. Pierwsza to jest umysł i właśnie w tej części poznajemy z każdą minutą różne wspomnienia na jej temat oraz historię ludzi, którzy się tam przewijają, czyli jej przyjaciół. Ona ma piątkę takich przyjaciół, którzy właśnie są tam wspominani w tych wydarzeniach. No i są też takie krótkie rozdziały, które mówią właśnie o ich historii, o tym właśnie o ich życiu. Druga część to jest ciało, czyli po tym jak już jej ciało zostało znalezione, jest przewiezione do kostnicy i jest sekcja robiona oraz to, że chcą ją pochować na cmentarzu dla samotnych czy coś takiego. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ale na takim cmentarzu, gdzie właśnie są chowani ludzie, których nikt nie chce, no właśnie na przykład prostytutki, bo Leila była prostytutką i miała bardzo, no, nieciekawe życie. Ogólnie ta książka jest ciężka i porusza takie, no, trudne tematy, ale ogólnie jest bardzo dobra i Elif Shafak w bardzo dobry sposób przekazuje te informacje. Ja tą książkę bardzo długo czytałam. W sumie nie wiem dlaczego, ale ja za pierwszym razem pamiętam, przeczytałam jakieś 180 stron i potem przez prawie miesiąc jej nie tknęłam. Nie jestem w stanie stwierdzić dokładnego powodu, dlaczego w ogóle nie mogłam się za nią jakoś zabrać. Aczkolwiek potem, jak się za nią zabrałam, to w bardzo krótkim czasie ją dokończyłam. I No, mi się podobała, dałam jej 4 gwiazdki i moim zdaniem jest naprawdę dobrą książką. Z pewnością po więcej książek tej autorki będę sięgać. I jeszcze mam dwie książki, które przeczytałam w tym miesiącu, to są Kosiarze oraz Zaproszenie na egzekucję. I jeżeli chodzi o Zaproszenie na egzekucję, no bo obie te książki mam w Gdańsku, więc nie mogę niestety nagrać teraz w tym momencie o nich, ale mogę mniej więcej powiedzieć, że Zaproszenie na egzekucję to jest właśnie książka Nabokowa, czyli autora Lolity, rosyjskiego autora. I mamy tam opowiadanie Cyncynata, który zostaje skazany za zupełnie absurdalne i w ogóle nieistniejące rzeczy i jest skazany na śmierć poprzez ścięcie, ale nikt mu nie chce powiedzieć, kiedy zostanie ścięty. I mamy tutaj właśnie taką antyutopię, manipulację, że człowiek jest skazany na śmierć, a nie chcą mu powiedzieć, kiedy zostanie właśnie ścięty. Troszeczkę tutaj ja przynajmniej widziałam nawiązania do właśnie procesu Franza Kafki oraz do roku 1984 Orwella, ale jeżeli chodzi o właśnie o tą powieść, to więcej mówię w vlogu, który jest już opublikowany na moim kanale, także jeśli jesteście ciekawi, to tam w update'ach czytelniczych właśnie bardziej opowiadam na temat fabuły tej książki oraz o mojej opinii. Mogę tylko powiedzieć, że to jest bardzo dobra książka i mi się ją trudno na początku czytało. W zasadzie całą książkę mi się w miarę trudno czytało ze względu na język, jaki jest tam użyty, aczkolwiek jest to bardzo dobra książka i naprawdę polecam. Może trochę dawać do myślenia. Mi akurat dała, mi się bardzo podobała taka antyutopijna powieść. I ostatnie, co przeczytałam w wrześniu, to Kosiarze Neala Shustermana. I najpierw krótko o fabule. Mamy świat, w którym ludzie już pokonali śmierć nawet. Nie istnieją żadne choroby, ludzie, którzy umierają, mogą się wskrzesić, o ile nie zostaną zabrani przez kosiarzy. No i właśnie jeśli chodzi o tych kosiarzy, to oni zostali wytypowani, żeby właśnie robić porządki w świecie, no bo w świecie, w którym nie ma śmierci z przyczyn naturalnych jakikolwiek, no to przeludnienie występuje, tak? No i jednak trzeba co jakiś czas kogoś usuwać ze świata, żeby nie nastąpiło takie wielkie przeludnienie. No i kosiarze są właśnie szkoleni do tego, żeby zbierać ludzi, dokonywać zbiorów na nich. I mamy tutaj dwóch głównych bohaterów, Citra oraz Rowana, i oni nie chcą zostać kosiarzami, gardzą tymi ludźmi po prostu, ale zostają właśnie wzięci pod opiekę jednego sędzi, I zostają szkoleni właśnie na kosiarzy. Tylko jedno z nich może zostać kosiarzem. Mają rok właśnie jakby praktyk i jedno z nich na koniec zostanie kosiarzem i jest między nimi troszeczkę rywalizacja. Żadne z nich nie chce tym kosiarzem zostać, ale z drugiej strony właśnie nie mogą pozwolić na to, żeby ta druga osoba została kosiarzem, wiecie, o co chodzi. To jest strasznie, strasznie wciągająca powieść. Ja przeczytałam ją na 3 razy i od momentu, kiedy po prostu zaczęłam ją czytać, wiedziałam, że jej nie odłożę, dopóki same mi się oczy nie zamkną. No i wszystko, co słyszałam o tej książce, naprawdę wszystkie dobre rzeczy są absolutną prawdą. Naprawdę ten pomysł na fabułę, który jest niesamowity po prostu, kreacje bohaterów, wszystko się tak dobrze ze sobą zgrywa. Naprawdę ja jestem pod wielkim wrażeniem, jak Neal Shusterman dobrze pisze i po tym, jak przeczytałam tych kosiarzy i też wcześniej czytałam Głębię Challengera, która również była niesamowita i tak mi się podobała, jestem w stanie stwierdzić, że Neal Shusterman zostaje moim ulubionym pisarzem i chyba będę w ciemno sięgała po wszystkie jego książki, przysięgam. Nie pamiętam, kiedy tak bardzo się wciągnęłam w jakąkolwiek książkę. Przeczytałam ją, tak jak mówię, na 3 razy i nie mogłam się oderwać. No, po prostu jest wspaniała i polecam bardzo. Teraz jestem w trakcie czytania drugiego tomu, ale troszeczkę wolniej mi idzie, bo nie mam za dużo czasu właśnie na czytanie, ale też mi się podoba i no, mam nadzieję, że jak najszybciej to skończę i uda mi się przejść do następnego tomu, żeby poznać całą historię. No i to by było na tyle. To były już wszystkie książki, które przeczytałam we wrześniu. Dajcie znać w komentarzu, jakie książki Wy przeczytaliście w tym miesiącu. A ja się będę z Wami żegnać. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję. Będę bardzo wdzięczna. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!